Ej, wypuśćcie mnie! Jeśli mnie nie wypuścicie, to oberwiecie. Jakoś to tak nudno. Przynajmniej mogę tu czytać i nikt mi nie przeszkadza. Haha, możecie się zrelaksować. Jeszcze tu sobie posiedzicie. Trzeba jakoś udekorować tę dziurę, bo oprócz ścian i pudeł nic tu nie ma. Do bani! Oj, nawet nie ma gdzie usiąść. Chociaż mam tu kranik. Aj! Niestety nie działa. Co za głupie więzienie. Nie ma mowy, to po prostu niemożliwe. Zdecydowanie muszę udekorować sobie celę. Nawet wiem, jak to zrobić. Strażniku Sean, mam do ciebie prośbę. Masz tu kasę, a teraz słuchaj uważnie, czego potrzebuję. Rozumiem, rozumiem, rozumiem. Przysuń bliżej, bliżej, bliżej. Stop. Okej, super. Jak ci idzie sprzątanie, Sean? Twój stolik do makijażu już prawie gotowy. Super, to dla ciebie i możesz już iść. Chcę sama nacieszyć się tym pięknym miejscem. Poleżę sobie na tej wygodnej sofie. To jest życie. Czas, żeby mi ja urozmaicił ten pokój. Pomogą mi w tym moi znajomi, którzy są na wolności. Ta kaczka będzie tu idealna. Myślę, że kurier musi troszkę odpocząć. A ja to zabiorę. Zbyt dużo napojów gazowanych szkodzi zdrowiu. Gdzie się podziała moja Fanta? Kilka minut i mój nudny pokój zamienił się w coś naprawdę fajnego. Spójrzcie na to! Mogę odpocząć na mojej kaczce, jedząc chipsy i pijąc napój gazowany. Co? Nawet kubek ma dziurę? Nie no, tak nie może być. Muszę wymyślić, jak zamienić te śmieci w coś fajnego. Najpierw muszę pomyśleć o sofie. Pozbędę się śmieci i gotowe. Niestety dla siedzenia jest za twarde. Potrzebuję kocyka. Dobrze, że udało mi się przemycić ze sobą moje ulubione rzeczy. Okej. Od razu lepiej. Wzięłam też ze sobą ogromnego Switcha. Super! Będę mogła grać od rana do wieczora. Mam też półkę z całą masą różnych gadżetów. I o hantelkach nie zapomniałam. Od razu zrobiło się jakoś fajniej. Można się zrelaksować. Szkoda, że Fanta się skończyła. O, wiem, co będę robić. Okazuje się, że kiedy nic nie masz, zaczynasz myśleć o sposobach na zrobienie czegoś fajnego nawet ze zwykłych śmieci. Przyda mi się sporo butelek, które połączę o tak. I zrobię z nich miękki fotel.
Myślę, że to wygląda bardzo fajnie. Ale to nie wszystko. Tu jest cała masa różnych pudeł. Można z nich zrobić na przykład kominek. Przyda mi się do tego karton, taśma i troszkę wyobraźni. Super mi to wyszło. Ten kominek tak naprawdę nie grzeje, ale na pewno ogrzewa moje serce. O, wiem, czegoś mi tu brakuje. Dywanika. Tadam! Nawet w muszli klozetowej mogę znaleźć coś, czego potrzebuję. 2 minuty i zwykła nudna cela zamieniła się w przytulny pokój. Uwaga, czas na obiad. Ethan, zacznijmy od ciebie. Smacznego. Smacznego? To jest obrzydliwe. Zoe, jak ci smakują eklerki? Zostały zrobione przez najlepszych cukierników z Francji. Nieźle, chcę jeszcze. To niesprawiedliwe. A ja mam jeść te ogryzki? O właśnie, ogryzek. Musi być w nim nasionko. Można je zasadzić i wyhodować coś fajnego. Włożę pestkę do ziemi, przysypię i podleję. O tak, teraz w mojej celi rośnie prawdziwa jabłoń. Ale to nie wszystko. Im więcej roślin, tym lepiej. A wiecie czemu? Teraz zawsze będę tu miał bardzo czyste powietrze i piękny zapach. Tylko że do ich podlewania potrzeba dużo wody, a ona mi się skończyła. Ale nie szkodzi, wiem skąd ją wziąć. O rany, a skąd tu się wziął czajnik? Pewnie z kanalizacji. Tak przy okazji też mi się przyda. Teraz mam i żyrandol. Ekstra. O jacie, ochroniarzu Sean, ja też chcę tort. Zapomnij, to jest dla Zoe. Nie chcę teraz żadnego tortu. Mam ochotę na czekoladową fontannę. O, jakie fajne zdjęcie powiesił ochroniarz Sean. Pięknie na nim wyszłam. To dla ciebie za twój wysiłek. To przyjemność robić z tobą interesy. Ej, kto tam? Dziwne, chyba mi się wydawało. Okraść strażnika w więzieniu trzeba umieć. Britney, pomożesz? To dla ciebie. Niezła paczuszka, zrobi się. Kasę zatrzymam dla siebie, a wszystko, czego potrzebuje Reggie, po prostu ukradnę. Jestem w tym profesjonalistką, więc na bank mnie nikt nie złapie. Przyniosę mu jeszcze więcej zabawek niż prosił. Niech się ucieszy biedaczek za kratami.
Mały czerwony samochodzik. Wezmę. I ten też. I żółty też się przyda. Kilka pluszaków też dziabnę. No i nie mogę przejść obojętnie obok Lego. Reggie musi mieć co robić w czasie odsiadki. I jeszcze kilka klocków. Uff, kradzież w sklepie wcale nie jest taka łatwa. No dobra, to spadam stąd. Ale ciężkie. Reggie, jestem tu. Zabieraj szybko, dopóki mnie nikt nie złapał. O rany, ale super. Teraz na pewno nie będę się tu nudzić. Tylko spójrzcie, ile mam zabawek. Ekstra. No wszystko rozstawiłem, super. Ej, co się dzieje? Co to za hałas? Czemu wszystko się trzęsie?
Wybacz, sąsiedzie, postanowiłam udekorować ściany, a żeby powiesić te neonowe obrazki, muszę wbić kilka gwoździ. Uważam, że im więcej neonów, tym lepiej. Ekstra! Ale to jeszcze nie wszystko. Trzeba również udekorować sufit. Zapamiętajcie, że kolorowe rurki można przemycić w nogawce. Super! A teraz można urządzić prawdziwy cheat meal. O tak, przysmaki z maka przemyciłam w drugiej nogawce. Co za wyżerka!
Moi drodzy, mam dla was świetne wiadomości. Nadszedł czas, żeby wyjść na wolność. Wszyscy możecie już iść do domu. Zoe, ale nie zapomnij, że jeśli będziesz czegoś potrzebować, jestem tu.
Hurra, wolność!
O tak!
Nie wydaje wam się, że na zewnątrz jest jakoś zimno i mokro?
Jest tu pełno robali! W więzieniu bardziej mi się podobało.
O nie, co za ohyda!
W dodatku są tu jeszcze błyskawice!
Może wrócimy? Tak, i to szybko! Strażniku Sean!
Jesteście tu jeszcze? Już za wami tęskniłem. No to świętujmy wasze uwolnienie!
Z pewnością jest tu teraz przyjemniej niż na zewnątrz.
Podobało ci się wideo, więc daj łapkę w górę, subskrybuj nasz kanał i napisz komentarz. Do zobaczenia. Pa, pa!